Siemanko, witajcie w kolejnym filmie o boneIO. Film jest o tyle wyjątkowy, że nagrywam go chyba już czwarty raz, <laughs> bo nie do końca mi wychodził wcześniej. Miałem go wypuścić w ostatnią sobotę, a jest, zdaje się, środa. W każdym razie film będzie dotyczył instalacji boneIO bez użycia, właściwie zmiany konfiguracji boneIO ESP bez użycia Home Assistanta. Film jest głównie dla instalatorów, ponieważ zgłasza się do nas coraz więcej instalatorów, którym przyszło instalować boneIO, bo klienci sobie wybrali nasz sterownik. No ale oni nie bardzo chcą gdzieś tam instalować sobie Home Assistanta i w nim grzebać, a powiedzmy na etapie instalacji elektrycznej no klienci też tego Home Assistanta u siebie w domu jeszcze nie mają. A nasze sterowniki oczywiście mogą działać autonomicznie i nie ma z tym żadnego problemu, ale wymaga to trochę zabawy, żeby móc tą konfigurację zmieniać. Także dzisiejszy film będzie dotyczył sterowników opartych o ESP, to są te wszystkie 24, cover mixy i tak dalej, i tak dalej. No i w sumie dimmera też, tak? Czyli te, które są oparte o oprogramowanie ESPHome, z którym sterownik dostarczamy. Sterowniki są też, pamiętajcie, domyślnie skonfigurowane w taki sposób, że input tam 1 zapala przekaźnik 1, input 2 przekaźnik 2 i tak dalej, i tak dalej, tak? Żebyście mogli właśnie na budowie sobie szybko jakoś tam to testować i jako tako używać. No ale oczywiście czasami te przewody rozprowadzimy także inaczej to jest skonfigurowane i co wtedy? No i wtedy trzeba zmienić konfigurację domyślną. I dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić, żeby móc w ogóle to robić, a szczególnie na budowie już później bez sieci, bez Wi-Fi. No dobra, to przenosimy się na komputer, bo znowu będziemy sobie tutaj grzebać w dokumentacji. I no przechodzimy dokumentacja, ESPHome i tutaj przechodzimy Editing Config Without Home Assistant. Ta opcja zaznaczamy i tutaj będziemy mieli całą instrukcję rozpisaną, co i jak zrobić. Jest ona i dla Linuxa, i dla Windowsa. Ja dzisiaj pokażę, jak to jest na Windowsie, bo na Windowsie paradoksalnie jest to wszystko dużo, dużo trudniej zrobić i dlatego właśnie czwarty raz już ten film nagrywam, bo trochę tą instrukcję napisaliśmy już dosyć dawno, ale no Windows pozmieniał się w międzyczasie i przestała działać. Ogólnie jak wyłapiecie coś takiego, że jakaś instrukcja nie działa, czy coś wam nie zadziałało, to dajcie nam też znać, no bo my też tego nie testujemy co tydzień, tak? Więc będziemy bardzo wdzięczni, jeżeli dacie znać. A też będziemy starali się dogrywać jakieś filmiki do tego do tych instrukcji, żeby było łatwiej zrozumieć, jak to wszystko przejść, bo czasami z samej instrukcji może być to trudne i pojawiają się takie jakieś tam zaskakujące elementy. No dobra, zaczynamy w takim razie. Zrobimy to dla Windowsa, tak jak mówiłem, i zaczynamy od tego, że patrzymy, czego tutaj potrzebujemy. Prerequisites, zobaczcie, komputer, który używa Windowsa 10 lub wyższego, tak, z uprawnieniami administratora i z połączeniem z internetem. Tutaj widzę jakieś ostrzeżenie, Paweł napisał, ale dobra, ja Wam pokażę co i jak. Dobra, najpierw pobieramy sobie Pythona ze strony Pythona i tu jest bardzo ważna rzecz, nad którą też właśnie dzisiaj chwilę spędziliśmy, żeby zrozumieć, o co chodzi. Na dzień kręcenia tego filmu ESPHome nie wspiera najnowszej wersji Pythona. To znaczy zainstaluje się, tak, ale będzie problem z instalacją później pakietów już na urządzeniach. Będzie wyskakiwał błąd taki odnośnie pakietu Pillow, który w ESPHome jest używany w starszej wersji, a do najnowszego Pythona nie da się tej starszej wersji zainstalować. Także jeżeli, no mówię, może w przyszłości będziecie ten film oglądać, może to problem nie będzie, ale jeżeli wyskoczy Wam właśnie błąd Pillow podczas instalacji już urządzenia, oprogramowania na urządzeniu, no to warto po prostu cofnąć się kilka wersji, albo przynajmniej do tej, którą ja Wam dzisiaj pokażę, jeśli chodzi o Pythona. Dzisiaj będziemy pracować na Pythonie 3.12.7, czyli tak naprawdę jedna wersja w tył względem najnowszej. No i co, zaczynamy od pobrania tego pliku, sobie tutaj go pobierzemy. Ja już mam go zresztą wiele razy pobranego, ale dobra. Jak się pobrał, klikamy Run, odpala się instalator. I tutaj wróćmy może do instrukcji, żeby też nie wyprzedzać. Musimy tak, zaznaczyć te dwie opcje, tak, czyli tutaj mamy używaj uprawnień administratora i dodać Pythona exe do pathu, tak, do ścieżki, to wtedy nie trzeba będzie pełnej ścieżki Pythona podawać, tego, gdzie on jest zainstalowany, żeby wywołać polecenie, tak, Python. Dobra, instalujemy, pojawi się User Account Control, klikamy Yes. No i Python nam się instaluje. Upewnijcie się też może wcześniej, czy nie macie już jakiejś starszej wersji Pythona zainstalowanej, czy nowszej, bo to może, bo Python potrafi się w wielu instancjach instalować, a później tak, później może być problem, że coś nie działa. Także jeżeli macie jakieś starsze, a nie używacie ich, to po prostu najpierw to odinstalujcie, a dopiero zainstalujcie nową.
I wtedy powinno wszystko przejść bezboleśnie. Już. Dobra. Python zainstalowany. Klikamy Close i wracamy sobie do naszej instrukcji. No i mamy Verify Python Installation, Open PowerShell or CMD. My sobie użyjemy PowerShella, jest ładniejszy, kolorowy taki, będzie lepiej wszystko widać. I sobie tutaj otwórzmy, tak, ok. No więc kopiujemy polecenie Python version i zobaczmy 3.12.7, 3.12.7, taki jak jest w instrukcji, elegancko. Idziemy dalej. Prepare ESPHome for Python in PowerShell prompt. Dobra, czyli wykonujemy pierwsze polecenie, które tak naprawdę w naszym katalogu, naszego profilu stworzy katalog ESPHome. OK. Drugie polecenie zrobi tyle, że przejdzie do tego katalogu ESPHome. A trzecie polecenie <clears throat> to instalator pakietów Pythona, który zainstaluje nam właśnie tą bibliotekę, ten pakiet Pillow w wersji 10.2, który jest wymagany przez obecną w chwili nagrywania tego filmu, przez obecną wersję ESPHome. Dobra. A, no i ESPHome to jeszcze się zainstaluje. Dobra, nie zauważyłem. No i co? Wygląda, że już szybciutko. Pewnie dlatego, że już to piąty raz instaluję, więc już miałem pakiety pobrane. Dobra, tutaj jest też wersja dla zwykłego command line'a pokazana. Ona różni się tym, że trochę inaczej są te zmiany środowiskowe wpisywane. No i dobra, teraz sprawdźmy, czy to nasze ESPHome się zainstalowało. No jest, 2024 10.1. So far so good. Dobra. Teraz jesteś gotowy do wykonania następnych kroków. Run ESPHome Dashboard. No dobra, czyli musimy przejść sobie do tego katalogu ESPHome. My już w nim jesteśmy, tak? I odpalamy ESPHome Dashboard i kropeczka. O tej kropeczce też pamiętajcie tutaj. A, dobra, nie skopiowałem.
Ok. No i ESPHome się uruchomiło. Jeszcze powinien Wam wyskoczyć taki komunikat z firewalla, że chcę otworzyć jakiś port i pozwólcie na to, tak? U mnie on nie wyskoczył, bo ja już to mówię, trzeci czy czwarty raz instalowałem, więc po prostu no już miałem to dodane, więc wybaczcie, że nie widać tego, ale tam trzeba wyrazić zgodę jak coś. No dobra, no i jest to wystartowane. Wracamy do naszej instrukcji. Tutaj jest napisane, że on wystartował pod adresem 000, ale to jest adres Linuxowy. Nam tutaj on chyba nie pójdzie. No nie. Na Windowsie musimy użyć adresu 127, czyli tak. I już tu jakieś urządzenia widzę wykrył. No dobrze, pamiętajcie, żeby tego PowerShella tutaj mieć cały czas otwartego, bo to nie jest odpalony w tle, tylko normalnie tutaj w konsoli. Jak zamkniecie to okienko z PowerShellem, to przestanie ten dashboard też działać, tak? Ale nie ma sensu, żebyśmy go instalowali jako jakiś tam usługę, serwer czy cokolwiek innego, bo będziemy z tego korzystać tylko, żeby zmienić konfigurację naszych urządzeń, a później może to być już wyłączone. No dobra, więc jak już weszliście sobie na ten localhost, tak, i port 6052, no to ukazuje Wam się taki właśnie dashboard, taki sam tak naprawdę, jaki pojawia się w addonie w Home Assistancie, no tylko nie ma dookoła tutaj Home Assistanta już. U mnie wykrył jakieś urządzenie, ale nie na tym będziemy pracować. Będziemy pracować właśnie na tym świeżym sterowniku, więc teraz go podłączę, zasilanie, Ethernet i teraz co najważniejsze, żeby to wszystko miało szansę działać, to musi działać możliwość, muszą te urządzenia być w tej samej, powiedzmy, podsieci, tak, żeby komunikacja ta UDP po MDNS-ie mogła funkcjonować. Jeżeli wasz laptop jest w innej sieci niż boneIO, to żeby boneIO zostało odnalezione, no to musi działać coś takiego jak MDNS Broadcasting, czy coś takiego, czy już nie pamiętam, jak to się generalnie nazywało, ale jest duża szansa, że wtedy nie zadziała, więc najbezpieczniej jest po prostu te urządzenia podłączyć do tej samej, do tego samego VLAN-u, do tej samej sieci, tak żeby adresy były no, z tej samej podsieci. I wtedy jak uruchomicie zasilanie, to urządzenie powinno się od razu znaleźć. Ja tutaj mam na jednym zasilaniu jeszcze jakiś tam dimmerek mój testowy, więc on też się tutaj pojawił od razu. Ale nas interesuje ten 32 razy 10 lights, bo to jest mój testowy właśnie sterownik, na którym dzisiaj będziemy pokazywać, co tu się dzieje. On ma właśnie adres 110.19. Możecie sobie zobaczyć, tak.
Jakiś taki dopiero co wstał. A IP mojego komputera to 110.10, tak? Czyli ta sama podsieć. I zadbajcie o to, żeby tak było, wtedy powinno się to obyć bezproblemowo w miarę. No dobra, i jak mamy już to urządzenie, gdzie on to jest tutaj, no to żeby móc zmieniać jego konfigurację, musimy zaadoptować je do naszego addona. I to jest tak naprawdę taka największa bolączka. Jeszcze jest urządzenie, klikamy Adopt. W tym momencie możemy sobie zmienić jego nazwę na jakąś inną dowolną, tak? Tutaj mamy, to domyślnie to jest po prostu nazwa urządzenia, jakiś tam numer seryjny tego sterownika. No ja nie będę zmieniał, nie, to jest tak testowa jakaś tam instancja. I klikamy Adopt. I tu się zaraz zacznie. Configuration created, to finish adoption, bla bla bla. Urządzenie musi zainstalować od nowa sterownik, tak, żeby było powiązane tutaj z tym. Klikamy install i to potrwa dość długo i nie możecie tego przerywać, tak? Także pokażę Wam, jak wygląda końcówka. Tak naprawdę sterownik powinien już pokazywać stany sensorów. Wtedy dopiero jest skończony. Ta instalacja będzie się zatrzymywała na chwilę i mówię, to potrwa pewnie z 5 minut, więc musicie się uzbroić w cierpliwość i po prostu zaczekać i nic nie rozłączać. Także wracamy za chwilę, jak się już zainstaluje. No i elegancko, jak już zobaczyliście takie fioletowe tutaj dane w tym oknie z logami, to znaczy, że wszystko już się zakończyło poprawnie i sterownik został przeinstalowany. I teraz możemy kliknąć stop i zobaczymy, że on już jest online, jest dodany do naszego addona. I teraz możemy sobie sprawdzić, czy nie wiem, połączyć się do niego bezpośrednio. I zobaczcie, możemy sobie kliknąć buzzer, zobaczyć, czy działa, podejrzeć jakieś tam rzeczy, ale nie to jest istotne. Istotne jest to, że teraz możemy faktycznie zmieniać tą konfigurację, którą mamy do sterownika wgraną. I wystarczy zrobić edit i mamy dostęp do całego kodu, który my dostarczamy wraz ze sterownikiem całej tej konfiguracji. I tutaj od razu może omówię kilka takich istotnych rzeczy, a mianowicie to nawet w instrukcji jest opisane. Zobaczcie, jak już dodamy, dodamy, dodamy.
Jeżeli nie macie właśnie Home Assistanta, to w tej linii, która się nazywa API, tak tutaj, trzeba dodać reboot timeout równe 0. My teraz w tych najnowszych wersjach firmware'u już to domyślnie wpisujemy. Ta linia jest o tyle ważna, że domyślnie, jeżeli jej nie ma, to tutaj możecie sobie przeczytać, <clears throat> sterownik przy braku komunikacji z Home Assistantem będzie wykonywał restart co 15 minut, żeby takie połączenie nawiązać. Też sprawdziliśmy trochę bardziej, jak to działa i okazuje się, że na przykład jeśli nie mamy podłączonego żadnego kabelka sieciowego, tak, jeżeli sterownik działa zupełnie standalone, to nie będzie się restartował. Dopiero jeżeli będzie ta warstwa sieciowa obsłużona, ale nie będzie komunikacji z Home Assistantem, to wtedy on się będzie, mówię, domyślnie restartował co 15 minut, a jeżeli chcecie ten timeout zmienić, na przykład na 24 godziny, to możecie sobie tutaj wpisać 24 godziny, a jeżeli wpiszecie 0, to on nie będzie się restartował w ogóle, tak? Czyli jeżeli sieć, jeżeli zniknie nam z sieci Home Assistant, na przykład go restartujemy, to może się zdarzyć, aczkolwiek nam się to nigdy nie zdarzyło, że sterownik nie nawiąże ponownie połączenia, jeżeli nie ma tego timeoutu. Ale tak jak mówię, to się raczej rzadko zdarza. Dlatego właśnie tutaj ustawiamy teraz już domyślnie timeout 0. No dobra, to przejdźmy do konfiguracji, w której taki właśnie instalator może chcieć coś zmienić. Najczęściej jest to po prostu zamiana, który input odpowiada za który output, tak? W takiej konfiguracji, gdzie nie ma jeszcze Home Assistanta i możemy to zrobić tutaj w konfiguracji, zobaczcie, prawie że na końcu. Zobaczcie tutaj, gdzie to się zaczyna. No mamy tutaj, zobaczcie, binary sensor, taka sekcja, platform GPIO i u nas in01, tak, czyli taki in jak tutaj mamy in01. Możemy sobie na przykład w tej chwili jest skonfigurowany, żeby on sterował, zobaczcie tutaj lightem 01, czyli właśnie wyjściem 01, a my chcemy na przykład, żeby on jednak sterował 32 przekaźnikiem, a nie pierwszym. No to możemy tutaj po prostu sobie zmienić na light 32, kliknąć save i teraz taki firmware nowy trzeba do sterownika wgrać. I teraz mamy kilka możliwości. Najprostsze, jeżeli to robimy jeszcze wciąż w domu, tak, jesteśmy instalatorem, przygotowujemy sobie sterownik, no to i mamy tutaj podpięte to wszystko do sieci, To możemy po prostu via network, tak, zrobić, żeby się zainstalowało. Chwilę poczekamy i wgra się tak jak przy adopcji. Tak naprawdę kluczowa do zrobienia jest ta adopcja i warto ją zrobić jeszcze przed zawiezieniem tych sterowników gdzieś tam na budowę, czy jesteście instalatorem, czy użytkownikiem. I najlepiej sobie zrobić takiego właśnie addona na laptopie, zawieźć to, zaadoptować to sobie gdzieś tam w domu, a później możemy już to instalować nawet przez USB. To też Wam zaraz pokażę. No dobra, zainstalowało się i teraz jak sobie klikniemy właśnie jedynką, to załączy się 32 przekaźnik. No tego już Wam nie będę pokazywał, bo... Albo dobra, spróbujmy tylko nie tutaj. A weźmiemy sobie tutaj visit i gdzie tu są te lighty? Light 32 jest w tej chwili wyłączony. Ja sobie tutaj podepnę tak na szybko jakiś kabelek. Zakryję moją głowę, żeby było widać. No i jak kliknę ten, widzicie, elegancko. Teraz 32 przekaźnik się już automatycznie załącza, jak to robimy. No ale dobra, to jest jeden ze sposobów, jak możemy wgrać, ale jak już ten nasz sterownik zawieźliśmy na budowę, wyłączymy go i przyszło nam coś zmienić, no to może pojawić się problem, tak? Bo nie mamy na przykład na budowie już żadnej sieci. I wtedy z pomocą przyjdzie nam kabelek USB-C. Możemy go podłączyć do złącza, które tutaj mamy obok Ethernetu. Zobaczcie. Sterownik wystartuje z samego tego USB, zaraz też zobaczycie. Aczkolwiek no nie uzyska sieci ani nic, no bo jej nie ma. Ale to nam wystarczy, żeby przeprogramować. Jak teraz będziemy chcieli sobie coś zmienić w tej konfiguracji i to urządzenie mamy już wcześniej zaadoptowane, bo to jest kluczowe, tak? No to przechodzimy tak samo jak wcześniej do edycji i możemy sobie zmienić tym razem, nie wiem, że wejście 32 steruje dla odmiany lightem 0,1. Ciach, zmienione, tak samo save, tylko teraz instalację wykonamy inaczej. Klikamy install i tutaj zamiast via the network klikamy to plug into this computer, tak? Czyli do tego komputera ja podłączyłem sobie ten sterownik właśnie przez to USB-C i teraz zacznę go programować. Pojawił się tutaj jako COM6.
Wybieramy. I tak samo jak wcześniej, mimo że nie ma żadnego Ethernetu ani nic podłączonego, normalnie przez USB się programuje. Na czas programowania odłączcie zasilanie, pamiętajcie o tym. Teoretycznie nie powinno się nic stać, ale bezpiecznie na pewno będzie, jeśli odłączycie i dla sterownika, i dla waszego laptopa. No i teraz musimy około 2 minut poczekać i nasz sterownik się zrekonfiguruje tak, jakbyśmy chcieli. Nie można niestety zrobić tej adopcji przez USB. To jest minus tego ESPHome, no bo ono jest tak naprawdę pomyślane, żeby pracowało w połączeniu z Home Assistantem, a nie gdzieś tam standalone. Ale myślę, że jest to całkiem niezłe obejście, właśnie instalacja tego addona i później już możemy sobie, jak już sobie zaadoptujemy te urządzenia, to już później możemy dowolnie tą konfigurację zmienić. Możemy też przygotować bina i przesłać komuś, <clears throat> żeby sobie sam nawet wgrał, tak? Jeżeli jesteście właśnie instalatorem, klient Was prosi, no właśnie, konfiguracja skończona i teraz już jest zmienione, wszystko startuje, tak jak trzeba. No i zasadniczo tak wygląda współpraca z naszymi sterownikami, tymi opartymi o ESPHome. W momencie, kiedy nie ma Home Assistanta, tak? Nie ma, sterowniki muszą działać wtedy w trybie takim właśnie standalone. Jest troszkę upierdliwości, ale no te sterowniki są stworzone do tego, żeby działać w sieci, a nie żeby działać gdzieś tam jako takie urządzenia no bez, powiedzmy, Home Assistanta, tak? Ma to być smart home, a nie tylko zwykły przełącznik stanów. W przypadku sterowników Black, tak, czyli tych dużych, opartych o Linuxa, no to jest znacznie łatwiej, no bo one mają po prostu Linuxa, więc można się na niego przez SSH dostać i sobie dowolnie tą konfigurację zmieniać. W przypadku no, tych opartych o ESP trzeba się troszeczkę nagimnastykować, ale mam nadzieję, że ten filmik Wam pomoże i ułatwi sprawy. Jeżeli są jakieś inne tematy takie trudne w przypadku właśnie zrozumienia, jak te sterowniki boneIO działają, napiszcie proszę w komentarzach. Postaramy się coś dopisać do dokumentacji, czy <clears throat> cokolwiek. Ok, mam nadzieję, że ten filmik Wam pomógł zrozumieć to wszystko i że będzie przydatny. Jak coś, to piszcie, subskrybujcie kanał, kupujcie nasze sterowniki, będzie nam bardzo miło z tego powodu. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!